Witam Was w odcinku z Discorda. E, W tym odcinku pokażę Wam, jak zmienić wiadomość e, przy, przy zarabianiu na przykład na ekonomii, czyli jak sobie wpiszemy e, wykrzyknik work, to tutaj mamy wiadomość i jak ją zmienić na to, co my chcemy, żeby tutaj się pokazało. Więc pierwszą komendą, jaką musimy zrobić, jest yy, taka komenda. Każdą komendę w tym odcinku, którą będę używał, macie w opisie. Więc jak już sobie skopiowaliście tą komendę, to sobie ją wysyłamy. I teraz nam bot napisał, że, że już wszystkie wiadomości, na przykład jak piszę wykrzyknik work, to tej wiadomości tu nie będzie. Yy, Następną komendą będzie yy, taka komenda, czyli to będzie y, nasza wiadomość. Czyli tutaj wpisujemy sobie wykrzyknik add reply, tutaj to, co chcemy, czyli na przykład slut, crime, rob, nie, rob chyba nie można, tak, rob nie można, no czyli loot, y, slut, crime, slut, crime i work. Ja sobie wpiszę work i tutaj wpisujemy sobie własną wiadomość, czyli na przykład zarobiłeś aś i tutaj jak mamy y, amount, to tutaj będzie nasza kwota. Możemy sobie to skopiować, dać na przykład tutaj albo na początek, yy, no czyli w sumie tutaj. I jak sobie to wyślemy, ja sobie tylko usunę tutaj, żeby, żeby było tylko na samym końcu, to bot nam już ustawił <clears throat> na taką wiadomość, e, gdy wpiszemy wykrzyknik work. E, Niestety nie da się zmienić na przykład, bo jak jest crime i slut, to możecie też stracić. I po prostu jak stracicie albo zarobicie, to będziecie mieli tą samą wiadomość. Czyli możecie napisać na przykład stra straciłeś lub zarobiłeś, ale to nie ma sensu, bo, bo ktoś nie będzie wiedział już, czy stracił pieniądze, czy zarobił. <clears throat> Więc niestety, yy, niestety tak się nie da. I ostatnią komendą, to w sumie będzie taka sama jak pierwsza, jeśli chcecie usunąć właśnie yy, taki, taką wiadomość, to wpisujecie sobie yy, default rep- replies i zamiast, yy, zamiast disable wpisujecie sobie enable i jak wyślecie, to już nam ustawi na zwykłą wiadomość. I teraz jeszcze raz sobie ustawimy właśnie Mm, y, właśnie wiadomość na slut albo na work, albo na work, żeby, żeby wam pokazać, że to naprawdę działa. Jak sobie wpiszemy tutaj komendę, żeby ustawić, wpiszemy wykrzyknik slut, to mamy zarobiłeś aś, tą komendę, którą pisałem, spisałem, czyli zarobiłeś aś y, dwieście dziewięćdziesiąt dwa. Dzięki za obejrzenie filmu do końca. Jeśli Ci pomogłem, to napisz komentarz.